Kiermasz kwiatów, drzew i krzewów, wystawa maszyn, sprzętu i środków do produkcji rolnej. W sumie ponad 300 wystawców oraz 8 tysięcy zwiedzających. Tak w liczbach przedstawiają się 12. Targi Rolno-Ogrodnicze, które wczoraj odbyły się w Przygodzicach.
Raz w roku teren przy Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Przygodzicach zamienia się w jeden wielki kiermasz. Nie brakuje na nim ani sprawdzonych już odmian roślin, ani nowości ogrodniczych.
Dominują stoiska ogrodnicze. Mamy około 70 stoisk ogrodniczych z praktycznie części całej Polski, ponieważ są stoiska z województwa śląskiego, lubuskiego, kujawsko-pomorskiego, łódzkiego, no i oczywiście cała Wielkopolska od Szamotuł po praktycznie Byczynę.
Organizatorzy mogą mówić o potrójnym szczęściu, dopisała pogoda, wystawcy i zwiedzający. Wczorajsze targi odwiedziło około 8 tysięcy osób. To jedna z największych imprez tego typu w naszym regionie.
Ciekawe stoiska są. No i bardzo dużo odwiedzających jest nawet, nie? No.
Każdego roku pan przyjeżdża na targi?
No, drugi rok jestem, drugi rok.
Zobaczyć ciekawe rośliny, niektóre nowe. I zaopatrzyć swoje ogródki, działki. Takie rośliny.
Jest ciekawy wybór roślin na przykład?
Mhm. Jest dość ciekawy. Niektóre takie nowości, co w sumie nie widziałam jeszcze.
Stoiska są ciekawe, interesujące. Akurat dobra pora roku, tak, bo jeżeli ogrodnicze, no to przyda się coś nowego, czy do ogródka, czy na działkę.
Oprócz zielonych roślin, krzewów i kolorowych kwiatów, duże zainteresowanie wzbudził też nowoczesny sprzęt rolniczy, a szczególnie największy produkowany na świecie ciągnik marki Steiger, 600 koni mechanicznych.
Jest to największa maszyna, która jest produkowana w stajni Case'a. Ciągnik Steiger 535, który ma 600 koni mechanicznych. Ciągnik pracuje w rolnictwie, przede wszystkim w rolnictwie, ale ogólnie w różnych innych pracach, takich jak na przykład w agregatowaniu ze specjalną przyczepą do wyciągania na przykład piasku z morza.
Ile kosztuje ta maszyna?
Około 1,5 miliona złotych netto.
W tym roku targi po raz pierwszy zorganizowano nie jak do tej pory na boisku szkolnym, a na placu wokół szkoły.
Musieliśmy wszystko przenieść na dotychczas niezajmowane podczas targów tereny i było dużym problemem zrobienie wszystkich przejazdów, przejść komunikacyjnych, usytuowanie tych stoisk tak, żeby były wygodne do rozmieszczenia towarów dla samych wystawców, jak i również dobrze ułożone pod względem przechodzenia i komunikacji od strony zwiedzających.
Głównym organizatorem 12. Targów Rolno-Ogrodniczych był Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych Centrum Kształcenia Ustawicznego w Przygodzicach.